Cześć w kolejnym vlogu. Spodobało mi się trochę nagrywanie z samochodu, a że ostatnio trochę więcej jeżdżę, no to też tak zaczynam tego vloga. Fizycznie jest jeszcze ten sam dzień, w którym kończyłem poprzedniego vloga, czyli jest niedziela. Jadę w jedno ciekawe miejsce, będę przejeżdżał koło jednego ciekawego miejsca, na którym się zatrzymam. Jest to takie jezioro, które kilka lat temu zostało tak dość mocno rozbudowane, odnowione. I przejeżdżam tamtędy bardzo często, ale jeszcze się nigdy nie zatrzymałem, a cały czas sobie powtarzam, że chciałbym tam właśnie się przejść, zobaczyć, jak to wygląda. No to takie potencjalnie bardzo przyjemne miejsce do jakiegoś treningu biegowego, takiego o poranku, powiedzmy, sobotni rozruch, można by tak powiedzieć. No sprawdzę sobie to miejsce, pokażę je wam, o ile nie dogoni mnie deszcz, bo za mną dość mocne chmury. No i to wyjście, taki spacerek, który sobie właśnie chcę zafundować, jak mi pogoda pozwoli, to też takie sprawdzenie, czy nie złapie mnie zaraz atak kaszlu, powiedzmy, czy do tej pory tak miałem, dlatego nie mogłem trenować właśnie w zeszłym tygodniu, że pobyłem chwilę na świeżym powietrzu i zaraz katar i kaszel. A, chusteczki jak coś mam, ale z kaszlem zobaczymy. No to wykrakałem. Zaczęło lać, więc najprawdopodobniej to, co mówiłem przed minutą, jest już zupełnie nieaktualne. Kiepsko, bo miałem na dzisiaj jeszcze kilka fajnych planów i chyba nic z tego nie wyjdzie, ale mam nadzieję, że jeszcze ten deszcz przejdzie. Może się uda. Może to coś przelotnego, chociaż jak patrzę, to wszędzie dookoła są takie gęste chmury. Jadę na działkę. Zobaczę, może będą jakieś owoce. Powinny być jakieś porzeczki, o ile ktoś jeszcze nie ukradł. Mam już łubianki, idę zobaczyć, co tam się dzieje, czy jest w ogóle co zerwać. A dzisiaj miałem iść do lasu, sobie trochę pochodzić, no ale dopiero skończyłem antybiotyk i boli mnie jeszcze to gardło. A poza tym zaraz ma lać. Na razie jest ładne niebo, ale jeszcze przed zmrokiem mają do nas przyjść kolejne burze. No taki czas. Więc sobie pomyślałem, nie będę ryzykował, że będę musiał w deszczu uciekać.
No i po prostu wybrałem się w takie bezpieczniejsze miejsce, skąd mogę szybko wrócić. A też trochę świeżym powietrzem pooddycham, przyzwyczaję gardło. No, trochę się czerwonej porzeczki nazbiera, delikatnie i tutaj jest, <laughs> ale na szczęście nikt nie ukradł, byłem pierwszy. Tutaj jeżyny się już zawiązują. Też będę jeżyny zbierał, będzie ich sporo. No, spodziewałem się, że będzie tego odrobinkę więcej, ale dobra i to. Wracam do domu, mam dzisiaj jeszcze trochę zajęć. Już nie wiem, czy to mówiłem na szorcie, czy to mówiłem tutaj na filmie, ale skończyłem brać antybiotyk, <clears throat> co nie znaczy, że się już jakoś super genialnie czuję. Nie mam energii, to zwalam na antybiotyk i mam nadzieję, że przejdzie niedługo. Ale jest jeszcze kaszel, jest jeszcze gardło. Tylko że najgorsze jest to, że nie ma już czasu na to, żeby się oszczędzać. Bo jednak jakąkolwiek formę trzeba zrobić na ten Harrachov. Szczególnie, że bardzo możliwe, że nie będzie za bardzo czasu na regenerację taką po podróży. Bardzo możliwe, że od razu po podróży będę się szykował do biegu. Może tam z jakimś krótkim snem. Też nie wiadomo w jakich warunkach. Trochę się sypią niektóre rzeczy, ale może wam jeszcze będę mógł o tym opowiedzieć. Ja tak w ogóle nie mówię też o tym, co będę robił po Runmageddonie. Robię to celowo, bo mam już pomysły. Mam już pomysły i mam już też potrzeby robienia pewnych rzeczy. Także chcę, żebyście wiedzieli, że ten Runmageddon to nie będzie koniec kanału, Masa już jest. Będziemy się bawić dalej. I celowo nie mówię nic więcej. Czekajcie z cierpliwością. Ostatnie ujęcie, jak się nie mylę, było z samochodu. No i samochód został zepsuty, no cóż mogę powiedzieć. Kurde. Ja nie buduję tej dramaturgii, ona się buduje sama, naprawdę. Już myślałem, żeby się poddać, bo już po prostu nie miałem sił. Kombinowałem dzisiaj na wszystkie sposoby, jak tu jednak uratować ten wyjazd. Brałem pod uwagę wynajęcie jakiegoś samochodu, brałem pod uwagę transport publiczny, no ale to masakrycznie zwiększa koszty.
A co się stało? Sprzęgło się, kurczę, rozwaliło, a dokładnie nie sprzęgło, tylko najprawdopodobniej jakiś tam, jak mi to mechanik mówił, łożysko rozporowe, które tam no po prostu sprzęgło samo w sobie działa, tylko jak się wciskało pedał sprzęgła, to po 2-3 sekundach uciekał jakiś płyn hydrauliczny i przestało łapać, a później to już całkowicie sprzęgło nie działało. Odpalaliśmy samochód na jedynce, żeby na jedynce dojechać do mechanika, żeby to zobaczył, zdiagnozował. No i gruba naprawa, której na razie nie będę robił. Nagrałem taki filmik telefonem wycieku, który się robił. Zobaczę, czy uda mi się zgrać ten filmik. Jak się uda, to teraz w tle go wam puszczę. No i tak jak mówię, gruba naprawa, na którą sobie na razie nie mogę pozwolić ze względu właśnie na wyjazd. I zostałem bez samochodu. Na szczęście osoba, z którą jadę do Harrachowa, zdecydowała, że możemy jechać jej samochodem, więc jakoś sobie poradzimy. Nie tak, to inaczej. To jest za grube wydarzenie dla mnie, żebym się poddał. I pchnęliśmy też do przodu kolejną rzecz. Zdecydowaliśmy się już na nocleg. Mamy zabukowane 2 noce. 15 minut drogi na piechotę od tych skoczni, na których będzie sam Runmageddon. Także już kolejny temat jest zamknięty. Fajnie, tanie noclegi nam się udało zdobyć, złapać i no i ta rzecz już jest pchnięta. No jakoś to będzie. Pełno rzeczy się sypie, pełno rzeczy nie wychodzi tak, jak miało wyjść. I inaczej by było, jakby mieć na to jakiś duży budżet. No niestety nie ma dużego budżetu i trzeba ten wyjazd do Harrachowa, dla niektórych to byłaby po prostu zwykła wycieczka, zwykły wyjazd sobotni. No ale w naszym przypadku to jest wielka wyprawa. Postaram się Wam wrzucić ten odcinek jeszcze dzisiaj, czyli w czwartek. Muszę go jeszcze zmontować, ale mam nadzieję, że to nie będzie dużo do roboty, bo chyba film będzie krótki. No jak dotarliście do końca, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej dramaturgii związanej z tym wyjazdem. Także życzcie powodzenia i no, do zobaczenia w niedzielę.